Między gemami zawsze do głowy wkładam, że każdy gem jest tak samo ważny, obojętnie czy się wygrywa 5-0, czy się przegrywa 0-5. I staram się grać każdy gem na maksa i tam na returnie, jak returnuję, to staram się czasami nawet jak wygrywam i serwis trzymamy, to nawet czasami tam odpuszczę jakiegoś gema po prostu, żeby tam odpocząć chwilę, jeżeli jestem bardzo zmęczony, ale tak to przed każdym gemem myślę, żeby po prostu grać każdego gema, jakby był mój ostatni gem jakby w życiu.
Myślę o tym, jak realizować swój plan na korcie. Myślę o tym, jak taktycznie, jak zagrałem, o tym, co mi przynosi punkty, o tym, co zrobiłem źle i staram się poprawiać to na następne gemy.
Staram się opanować nerwy przede wszystkim, żeby mimo wszystko być stabilnym emocjonalnie. I staram się mimo wszystko koncentrować na tym, jak serwuję, żeby jak najlepiej wykorzystywać przewagę, którą daje serwis, a na returnie, żeby dobrze returnować. I skupiam się na tym przede wszystkim, żeby to cały czas dobrze realizować.